Cześć, dzisiaj porozmawiamy sobie o bliźniaczych płomieniach, czyli o czymś, w co w zasadzie nie wierzę. Więc możecie się dziwić, że nagrywam ten film i w sumie sama się dziwię, bo jeszcze kilka miesięcy temu no na pewno nie podjęłabym tego tematu. Bliźniacze płomienie często są mylone z bratnimi duszami i o ile w istnienie bratnich dusz wierzę, no to w bliźniacze płomienie nie. Kiedy zaczynałam zbierać informacje, jak już postanowiłam, że nagram ten film, kiedy zaczynałam zbierać informacje na temat bliźniaczych płomieni, to spotkałam się ze stwierdzeniem, że występują one rzadziej od bratnich dusz, które i tak występują już bardzo rzadko. A jak już byłam praktycznie pod koniec zbierania informacji, jeszcze postanowiłam przejrzeć kilka polskich źródeł, to znalazłam informację, że każdy ma swój bliźniaczy płomień i nie mam pojęcia, skąd bierze się ta rozbieżność. Tym bardziej, że w tych pierwotnych źródłach była mowa, w tych pierwotnych, których ja szukałam, była mowa o tym, że bliźniacze płomienie mają do wykonania jakąś misję na świecie i jest ich właśnie tak mało, bo ich istnienie jest wyjątkowe. Więc nie wiem po prostu, jak się ma jedno do drugiego, jeżeli ich jest tak mało, bo są wyjątkowe, mają coś do zrobienia, ale nie nagle wszyscy je mają. To jest chyba takie coś, że każdy ma po prostu poczucie potrzeby bycia częścią czegoś wyjątkowego, żeby doświadczyć czegoś wyjątkowego, ale w sumie jak każdy ma coś wyjątkowego, to chyba nie jest to już wyjątkowe. Niemniej skupmy się na temacie. Czym właściwie jest bliźniaczy płomień? Więc jest jedna dusza, która zawiera dwa aspekty, yin i yang, czy też boski pierwiastek żeński i boski pierwiastek męski. I co się dzieje? Rozdziela się na dwie części, czyli osobno jest yin, osobno jest yang, osobno jest boski pierwiastek żeński, osobno boski pierwiastek męski. Co wcale nie znaczy, że jak się te dusze inkarnują i zaczynają jakby żyć, tak, że ten męski pierwiastek jest w mężczyźnie, a żeński w kobiecie, no bo jak wiemy, bywa tak, że kobieta ma dużo cech męskich, a mężczyzna dużo cech żeńskich i to się nazywa w psychologii anima i animus. I tak właśnie mężczyzna ma tą animę, czyli te cechy żeńskie, a kobieta animusa, czyli cechy męskie. Tutaj jednak nie wiem, czy to jest moje złe rozumienie, czy chodzi o to, że one tak się rozdzielają po pół i jest po prostu yin, po prostu yang i jedno ma tylko cechy żeńskie, drugie tylko cechy męskie. Może to jest daleko sobie odbiegam w tym moim rozumowaniu, ale według zasady ma się ten boski pierwiastek żeński i męski oddzielić i się inkarnują na świecie, tak? Co ciekawe, nie inkarnują się w tym samym czasie. Często jest nawet różnica wieku ponad 10 lat, co dla mnie jest już zaprzeczeniem Do jakiejś logiki, bo jeżeli mówimy o tych bliźniaczych płomieniach, to tutaj wszystko jest synchronizacją i czemu właśnie w tym nie ma synchronizacji? W każdym razie, te dwa płomienie żyją na świecie i mają poczucie, że czegoś czy kogoś im brakuje, że są niekompletne. I jakie są jakby sygnały, że wkrótce dojdzie do spotkania? Po pierwsze mamy synchronizację liczb, czyli 11:11, 12:12, 22:22, przy czym oczywiście synchronizacja godzin liczb występuje w wielu różnych sytuacjach, więc to nie jest coś takiego stricte dopasowane do tego. Ale inne sygnały to jest występowanie snów z twoim bliźniaczym płomieniem. Przy czym to nie jest tak, że te sny będą pojawiać się, mają pojawiać się jakoś blisko do tego spotkania, bo to może być kilka miesięcy do 2 lat. A także, jeżeli będziesz blisko spotkania swojego bliźniaka, to zainteresujesz się nowymi hobby. I to nierzadko, tylko przeważnie są to jakieś dziwne hobby, czy takie nietypowe. Tak szczerze powiedziawszy, to ja strzelam tutaj właśnie w rozwój duchowy, gdyż no jest jednak tak, że skąd się dowiesz o bliźniaczych płomieniach? Z jakichś źródeł na temat duchowego rozwoju, jeżeli zainteresujesz się magią, wróżbami, tarotem, a wszystkim z tym związanym, więc jakby sam się nakręcasz troszkę na tego twojego bliźniaka. To jest taka sama sprawdzająca się przepowiednia. I teraz jak wygląda pierwsze spotkanie? Więc pierwsze spotkanie jest, czy ma być, jak w filmie, jak w książce, takie idealne, niby przypadkowe spotkanie, ale jednak nie taki nieprzypadkowy przypadek, można powiedzieć. Dużo emocji. Po prostu jest wyjątkowo, ma być wyjątkowo. No i okazuje się, że to twoje nowe, dziwne hobby, którym się zainteresowałeś niedawno, jest hobby tej twojej bliźniaczej duszy. To jest tak jakbyś ty się nastrajał do tego, aby dopasować się do tego bliźniaka, czyli ten okres poprzedzający spotkanie, to było wszystko, co miało cię przygotować na właśnie to spotkanie, na tą relację. Relacja z tą osobą ma być jak patrzenie w lustro, ona odbija ciebie, ty odbijasz ją. Jesteście bardzo podobni, macie podobne zainteresowania, podobnych rzeczy nie lubicie. Podobne reakcje macie na jakieś sytuacje, wydarzenia, rzeczy, podobne smaki. Okazuje się, że na przykład podobne doświadczenia w życiu mieliście. I to na przykład w tym samym wieku podobne rzeczy was spotkały. W pewnym momencie nawet zauważasz, że twój bliźniak ma podobne gesty jak ty. Albo na przykład robi podobne miny jak ty. Podobnie się uśmiecha na przykład. No więc rzeczywiście jest to relacja niezwykła, nietypowa.
Magiczna by nawet można było powiedzieć. Ale w pewnym momencie zaczyna się robić jakby krzywe odbicie tego lustra. Pamiętajmy o tym, że to są bliźniacy, ale one są przeciwieństwami, więc do tej pory odbijały wszystko jakby porówno. A teraz wychodzą odbicia takie niezbyt pozytywne, bo ten bliźniak wywołuje w tobie emocje, najczarniejsze emocje jak do tej pory, których nikt nie wywołał. Nikt nie wywołał w tobie takiego wstydu, takiego zażenowania, takiej złości, takiego zagubienia. Cały ten bagaż emocjonalny z wcześniejszych lat wyjdzie. Jakby będziecie się rozkładać na czynniki pierwsze, te wszystkie ciemne strony będą wychodziły, ale co ciekawe, przeważnie jeden z bliźniaków pełni rolę nauczyciela, a drugi pełni rolę ucznia. Stąd też pewnie ta różnica wieku, czy tak, no można z tym łączyć, bo często jak są związki, gdzie jeden z partnerów jest dużo starszy, w zasadzie powiedziałabym chyba, że zawsze. Jeżeli mówimy o osobach, które mają, jedna osoba ma 20, nie wiem, około 25 lat powiedzmy, a druga ma 35 lat i więcej, to ta starsza osoba no bardzo wpływa na tą młodszą. I ja miałam sytuację ze znajomymi, które mówiły, że nie, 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 partner wcale nie wpływa, wcale nie decyduje za nią i tak dalej, a po rozstaniu się okazywało, że no jednak tak było. Tak więc ten starszy bliźniak staje się tym nauczycielem, a więc ten młodszy głównie obrywa, no bo on ma się nauczyć, tak? Cały ten związek w ogóle funkcjonuje jakby dla rozwoju duchowego, bo jak mówiłam, z pierwszych źródeł, jakie znalazłam, to wynikało z tego, że ci bliźniacy, te bliźniacze płomienie spotykają się po to, żeby jakby się rozwinąć i mają do wykonania jakąś tam większą misję. Tak więc ich spotkanie właśnie prowokuje ten rozwój duchowy. Spotkałam się też z takimi 7 etapami relacji bliźniaczych płomieni. Teraz je przedstawię. Pierwszym etapem jest poszukiwanie, czyli ten okres przed spotkaniem, kiedy mamy poczucie po prostu, że gdzieś tam jest ta druga połowa nas, tak? Drugi etap to jest przebudzenie, czyli to spotkanie przez szalony zbieg okoliczności, spotkanie jak z filmu czy z książki. Następnie mamy test od razu na początku relacji, to jest to próba zrozumienia tej relacji, która jest taka właśnie niezwykła. Następnie jest kryzys, gdzie mamy smutek, zdradę i często mamy tutaj do czynienia właśnie ze zdradą fizyczną jednego z bliźniaków. Próba zrozumienia tej sytuacji, spotkanie się z tą oceną osób trzecich, no bo oni nie rozumieją, jaki wspaniały jest nasz związek, jak wyjątkowy jest nasz związek, I oceniają to i my przeciwko całemu światu, tak? Też się to wiąże z niską samooceną. Następnie mamy pościg, bo płomienie się nawzajem ścigają, raz jeden, raz drugi. Po czym mamy kapitulację, gdy bliźniaki dochodzą do wniosku, że nie są w stanie uciec od przeznaczenia, i pojednanie, czyli przywrócenie równowagi, sił, relacji. I nie wiem jak dla Was, dla mnie to nie wygląda zbyt zdrowo. I jak mówiłam, ja miałam zawsze jakąś taką awersję do bliźniaczych płomieni. Jeszcze się nie zgłębiłam w ten temat jakoś wtedy szczegółowo, a już wiedziałam, że to nie pasuje. Po pierwsze, po prostu uważałam, że to jest nielogiczne, że jedna dusza w dwóch ciałach. Natomiast ostatnio trafiłam na kanały, które zajmują się narcystycznymi zaburzeniami osobowości. Tak jakieś 2-3 kanały chyba, ale dwa z nich właśnie poruszyły temat tego, co wspólnego mają ze sobą bliźniacze płomienie i te narcystyczne zaburzenia osobowości. Na jeden kanał prowadzi kobieta, która jest doktorem psychologii i właśnie jej specjalizacją są te zaburzenia. A druga osoba prowadzi kanał, który chyba był zainspirowany jej własnym doświadczeniem, jej własnym związkiem z osobą z takimi zaburzeniami. Więc jakby, sorry, ale te osoby wiedzą, o czym mówią. Ale może zacznijmy od tego w ogóle, czym są te zaburzenia. Bo jak mówimy, że ktoś jest narcyz, to wyobrażamy sobie, że patrzę się w lusterko, jaki jestem piękny, tak? To oczywiście przy tych zaburzeniach mam wysoką ocenę własnej osoby, ale to się łączy ze stałą potrzebą podziwu i brakiem empatii. Wszystko dla mnie, nic dla ciebie, tak? Tak jak ja oceniam innych, tak w życiu bym nie pozwolił, żeby ktoś ocenił mnie. Taka osoba jest bardzo egocentryczna, ma przekonanie o tym, że jest wyjątkowa, zasługuje na wyjątkowe traktowanie, na przykład no, w takich zwykłych sytuacjach społecznych, czyli mówimy o sklepie, barze, nie wiem, nawet stanie w kolejce na przykład jest poniżej jej godności. Narcystyczne zaburzenia osobowości występują wśród 1% populacji i głównie wśród mężczyzn. I co się jeszcze z tym wiąże? Więc mamy też tutaj manipulację. Przekonanie o tym, że wszystko się im należy, że każdy ma ich podziwiać, jest takie zupełnie niezauważenie potrzeb innych osób, poniżanie i pogardzanie innymi, obwinianie innych za własne porażki, niepowodzenia. No i możecie zapytać, co to ma w sumie wspólnego z bliźniakami, tak? Jak zachowuje się narcyz, kiedy znajdzie sobie kogoś, kogo uzna za osobę pasującą do profilu idealnego partnera, dzięki któremu urośnie w randze społecznej. Jak lustro. Ponieważ nie ma empatii, to Musi odbić to, co widzi, a więc chce, żebyś go lubił, lubiła, więc interesuje się tym, co ty. Ma podobne doświadczenia jak ty. Opowie ci wszystko właściwie, co będzie pasowało do tego profilu twojej osoby, tego, kto ci się może spodobać, bo też jest tak, że lubimy osoby podobne do nas, tak? Więc się okaże, że oczywiście, że ma podobne zainteresowania, podobne doświadczenia, podobne historie z życia. Będzie naśladował twoje ruchy, twoją mimikę ciała. Stąd mamy to całe lustro, które jest takie niezwykłe w relacjach z bliźniaczym płomieniem. Oczywiście, że postara się o to, aby pierwsze spotkanie i początki związku były takie właśnie jak w filmie, jak w książce. Przecież ta osoba zasługuje na coś wyjątkowego. Całe życie jest wyjątkowe, ona jest wyjątkowa. Przychodzi i wszystko jest wyjątkowe. A ten kryzys, który się pojawia, no pojawia się z tego, że narcystyczne związki, związki z narcyzami nigdy nie są lekkie. Takie osoby stosują różne z techniki manipulacji, na przykład mamy gaslighting, czyli to jest taki zabieg manipulacyjny, który ma spowodować, że ty będziesz się zastanawiać, czy to, co się wydarzyło, faktycznie się wydarzyło, czy dobrze pamiętasz jakieś rzeczy, czy dobrze odebrałeś jakieś rzeczy, bo jesteś przekonany, że ten twój bliźniaczy płomień coś powiedział, wiesz, co powiedział. On ci powie, nic takiego nie powiedziałem. Nie masz żadnych dowodów i przesadzasz, reagujesz zbyt emocjonalnie, o co ci chodzi? Problem jest w tobie, nie we mnie. W efekcie czego to też obniża twoje poczucie własnej wartości, ale ponieważ jesteś już w tym stanie emocjonalnym, że wiesz, że czujesz, że to jest twój bliźniak, ktoś wyjątkowy, to jest wyjątkowa sytuacja, nikt tego nie rozumie, tak? To nie dasz się tak łatwo przekonać, wytrącić z tego stanu euforii, czy właściwie wmawiania sobie, że jesteś w stanie euforii i będziesz szedł w zaparte. Oczywiście, że nikt cię nie będzie rozumiał, twoja rodzina. Twoja rodzina widzi jakby inaczej, bo widzi tę sytuację z zewnątrz, tak? Tą manipulację, to na przykład zdrady, to wracanie do siebie, kolejne szanse i widać, że ta osoba się nie poprawiła, ale te piękne słówka, które słyszysz, nikt nie rozumie waszej relacji, tylko ty rozumiesz. Cała reszta nie wie, o czym mówi. To zresztą jest widoczne często w takich sytuacjach, gdy właśnie kobieta wpada w ten związek z narcyzem, bo jednak jako kobiety jesteśmy bardziej faszerowane takimi papkami pod tytułem właśnie komedie romantyczne czy książki. Jeżeli popatrzymy na przykład na książki dla nastolatków i nastolatek dziewczyn, no to dla chłopaków, chłopców są to książki z przygodami, a dla dziewczyn są to miłości, romanse nastoletnie, gdzie często przewija się taki motyw, że ten chłopak taki bad boy jest, tyle miał dziewczyn na przykład, żadna nie umiała sobie z nim poradzić, ale ty jesteś wyjątkowa, ty sobie z tym poradzisz. Skąd pomysł, że teraz To ty jesteś tą ostatnią dziewczyną, a nie jedną z tych wcześniejszych. Tak więc ja mówiłam, ja wierzę w istnienie bratnich dusz, które nie muszą być konkretnie w sumie partnerem, mogą być przyjacielem. Wierzę w istnienie wyjątkowych relacji, takiego relacji na poziomie duchowym. Natomiast no nie w bliźniacze płomienie. I oczywiście każdy może wierzyć sobie w co chce. Tutaj przedstawiłam opinię nie tylko moją, ale też innych osób na ten temat, o co chodzi to naprawdę z bliźniaczymi płomieniami. Wy oczywiście możecie wierzyć w to, co chcecie. Zapraszam do komentarzy, jeżeli macie ochotę ze mną podyskutować, czy po prostu wyrazić swoją opinię. Może macie jakieś doświadczenia w tym temacie. No i zapraszam do subskrypcji. Zazwyczaj, w sumie nie wiem, jakie zazwyczaj mam filmy, mam różne filmy. No i do zobaczenia następnym razem. Kiedy? Nie mam pojęcia.